Umowa na ekotransport tematem konferencji prasowej w Jakubowie. Olsztyn ma dofinansowanie ważnych inwestycji transportowych. Stolica Warmii i Mazur jest pierwszym miastem powyżej 100 tysięcy mieszkańców, które podpisało umowę z naboru niekonkurencyjnego w programie Fundusze Europejskie dla Polski Wschodniej 2021-2027. Pierwsze działania zostały zaplanowane na czwarty kwartał tego roku.
To jest kierunek, w którym dzisiaj muszą rozwijać się miasta, miasta, które są aspirujące, które chcą być wielkomiejskie, które chcą oferować jak najlepsze usługi dla swoich mieszkańców. To jest nieodwołalny kierunek i Olsztyn jest tutaj liderem.
Elektryczne autobusy, rozbudowa ITS-u, zajezdni przy Alei Sikorskiego. Ważne inwestycje na części pętli autobusowych. To tylko najważniejsze elementy projektu. Olsztyn konsekwentnie stawia na dobrze funkcjonujący i ekologiczny transport zbiorowy.
Zakup 20 sztuk autobusów zeroemisyjnych, czyli w naszym przypadku autobusów elektrycznych, bo tylko dwa rodzaje to autobusy elektryczne i wodorowe są zeroemisyjnymi autobusami. Dwa, rozbudowa zajezdni przy ulicy Sikorskiego.
Niezbędna będzie także przebudowa 6 pętli, między którymi będą kursować elektryczne autobusy.
To będą pętle autobusowe, do których będą skierowane te autobusy elektryczne, między innymi tutaj w Jakubowie, między innymi na pętli na osiedlu Dajtki, na osiedlu Redykajny, przy ulicy Janowicza, przy skrzyżowaniu z ulicą Witosa. Także to jest ta część, która pozwoli tym autobusom elektrycznym przemieszczać się po terenie miasta.
Dodatkowo powstanie kilka nowych przystanków na trasach autobusów. Wybudowane będą też dwie nowe pętle autobusowe.
Tutaj podam przykład ulicy Limanowskiego w okolicy wiaduktu kolejowego, na ulicy Grunwaldzkiej przy targowisku miejskim przystanek w kierunku osiedli zachodnich, rozbudowa przystanków w obrębie pętli autobusowej na Górki, a także budowa zupełnie dwóch nowych pętli na osiedlu Generałów i przy Zielonej Górce.
W projekcie jest też kupno nowych składów tramwajowych. Najpóźniej na początku lipca zostanie złożony wniosek o ich dofinansowanie z Krajowego Planu Odbudowy.
Chcemy wykorzystać moment, gdzie tak szeroko mówi się o KPO, gdzie zmienione zostało dofinansowanie na zakup taboru tramwajowego z pożyczki na dotację i chcieliśmy spróbować wystartować w konkursie, który właśnie teraz niedługo będzie się zamykał i składamy wniosek o dofinansowanie na zakup właśnie 6 tych sztuk taboru tramwajowego.
Wartość projektu to prawie 297,5 miliona złotych. Dofinansowanie wydatków kwalifikowanych jest na poziomie 85%, prawie 129 milionów złotych. Zakończenie realizacji zadania jest zaplanowane na maj 2027 roku.